Witam Cię serdecznie na kursie zaawansowanym z obsługi oprogramowania Autodesk Fusion trzysta sześćdziesiąt. Na tym szkoleniu na pewno będziemy pracować o wiele, wiele więcej z dokumentacją techniczną i nie tylko. Będzie o wiele więcej praktyki, ponieważ zakładam, że skoro jesteś tutaj teraz ze mną, to wiedzę podstawową z obsługi tego oto produktu już posiadasz. Tak więc nie owijając dłużej w bawełnę, mówiąc kolokwialnie, chciałbym przejść do meritum, czyli rozpoczęcia pracy z zakładką modelowania parametrycznego. Szkolenie rozpoczniemy sobie właśnie od tego typu modelu, który będę tworzył na bazie konkretnej dokumentacji technicznej, którą chciałbym, żebyś uruchomił u siebie na drugim monitorze lub wydrukował, aby była cały czas dostępna i widoczna. Dokumentacja techniczna oczywiście będzie dostępna jako załącznik do szkolenia, tak więc teraz aktualnie nie będziesz w stanie jej zobaczyć, aczkolwiek na pewno będzie ona dostępna w momencie rozpoczęcia tego kursu. A więc nie przedłużając, zapraszam do pierwszej części kursu zaawansowanego a propos modelowania parametrycznego. Ok, a więc tak, rozpoczynając naszą pracę, chcia-, musimy zawsze zacząć od tworzenia naszego szkicu dwa D. A więc wybieram sobie tworzenie szkicu, wskazuję jedną z powierzchni i rozpoczynam tworzenie pierwszych kształtów. Zachęcam do rysowania tego projektu wspólnie ze mną, albo idąc jeszcze inną drogą, rysować samemu i w momencie, gdy pojawi się jakiś dylemat, spróbować wtedy spojrzeć, w jaki sposób ja rozwiązałem ten problem, ponieważ im więcej będziecie pracować samodzielnie, tym lepsze efekty będziecie osiągać. Tak więc myślę, że ta druga metoda jest dla osób, e, troszeczkę pewniejszych siebie, jeśli chodzi o umiejętności w tym programie. Natomiast, em, ta jakby samo, samo podjęcie decyzji pozostawiam oczywiście Wam. Rozpoczynamy pracę. Zaczynamy tworzyć nasz kształt od spodu. Warto spojrzeć na nasze modele, które wykonujemy, ym, taką, takim okiem konstruktora, tak? Czyli jakby te modele były w rzeczywistości wytwarzane i bardzo często taka metoda jest dla nas najlepszym wyborem. Wskazuję sobie punkt zero zero, określam początkowe wymiary, które wynoszą szesnaście milimetrów dla tej wartości oraz dwadzieścia dla wartości długości. Przybliżamy sobie do naszego modelu. Wykonujemy następne polecenia. Wybieram z poziomu zakładki Modify narzędzie Fillet i wskazuję dwie charakterystyczne krawędzie, określając wartość zaokrąglenia na R osiem. Z lewym kontrolem wcisnąłem, zaznaczyłem pozostałe dwie krawędzie, naciskam Enter. Uzyskałem tego typu oto kształt. Na kształt w tym momencie jest delikatnie niebieski, oczywiście jest to spowodowane niezwiązaniem tego oto wierzchołka, tak więc również naniesienie wymiaru mogłoby nam rozwiązać tę sytuację i tak jak widzimy, jeden z łuków został już zaznaczony w kolorze czarnym, a więc wykonując tą operację adekwatnie dla tej wartości, Sprawdzimy jeszcze, co nam tutaj brakuje. Tak, to jest dokładnie ten wierzchołek, czyli musimy określić sobie jego wartość również na wartość dwunastu milimetrów, czyli od tego miejsca do tego wartość ma wynosić dwanaście. Dokładnie. Usuwamy wartość ośmiu milimetrów. Mamy przygotowany taki oto szkic. Gdy szkic jest cały na czarno, oznacza to, że jest narysowany poprawnie. Zachęcam do tego, aby Wasze prace wyglądały również w taki oto sposób. Gdy nasz szkic jest przygotowany, pierwszy etap zakończony, wybieram zieloną parafkę Finish Sketch. Wybieram z poziomu zakładki Create narzędzie o nazwie Extrude, które na pewno już doskonale znacie, i wykonuję wyciągnięcie proste mojego modelu na wskazaną wartość, w tym wypadku dwunastu milimetrów. Kolejność wykonywania działań w przy-, kolejność wykonywania działań w przypadku mojej metody, ym, tworzenia tego modelu jest istotna, także bardzo proszę zwracać na to uwagę. Oczywiście Fusion jest asocjatywnym produktem, w związku z czym tu kolejność wykonywania działań możemy sobie zmieniać, mm, w dowolnym momencie. Ok, pierwszy krok za nami, czyli szkic oraz bazowe wyciągnięcie proste. Następnym krokiem jest wykonanie wygładzenia krawędzi. Możemy wybrać je z poziomu skrótu klawiszowego litera F z klawiatury, czyli fillet wygładzanie krawędzi, albo to narzędzie możemy znaleźć również w tej zakładce pod dokładnie tą samą nazwą. Więc fillet jest już wybrany, wskazuję moją pierwszą krawędź, którą będę zaokrąglał. Korzystając z dokumentacji technicznej widzę, że wartość zaokrąglenia wynosi sześć milimetrów. Wprowadzam ją, potwierdzam przyciskiem OK. Ostatnim etapem w pierwszej części tworzenia tego modelu jest wykonanie skorupy dla tego kształtu. Czyli z poziomu zakładki Modify wybieram narzędzie, które nazywa się Shell, wskazuję płaszczyznę, która, którą chcę usunąć i określam grubość mojej skorupy zgodnie z dokumentacją techniczną. Potwierdzam całą operację przyciskiem OK. Jeśli dotarłeś do tego etapu, serdecznie gratuluję i oczywiście zachęcam do dokończenia modelu, czyli zapraszam do części drugiej.